For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i słuchajcie, niedawno wam nagrywałem filmik, dokładnie wczoraj, że nic w Rise of Kingdoms się nie dzieje, wszystko jest na spokojnie, wszystko, jakby tak powiedzieć, czeka na tą szóstą, jakby tak powiedzieć, rocznicę, lecz parę godzin potem, jak nagrałem dla was filmik, wyszła informacja od Lilith. <laughs> Pewnie będzie jeszcze jakiś filmik taki, który Lilith tam nagra i też opowie trochę o tym, o tej szóstej rocznicy. Ale mam już parę screenów pierwszych, też oczywiście o nowych łucznikach, więc pokażę wam parę rzeczy, które tutaj Lilith chyba na szóstą rocznicę wprowadza, bo tak to wygląda. Pierwszą opcją jest to, już tu widzicie na screenie, że przechodzimy w Performance Upgrade, czyli pokazują po prostu, jak zoptymalizowali grę i jak ona będzie w tym momencie powinna chodzić, że jest 46 average frame time, mamy do 50% large scale battle lags. Optymalizację, bardzo fajna opcja. Powiem tak, zobaczymy, jak to będzie w grze, bo ja do tych takich update'ów jestem strasznie sceptycznie nastawiony, bo to jest różnie. Przedstawiam wam oczywiście nowego dowódcę. Tak, to jest nowy dowódca Open Field, prawdopodobnie dobrze pamiętam, łuków, ale dostaniecie zaraz w lepszej jakości. To jest po prostu screen, który wyciekł chyba z chińskich serwerów 2 tygodnie temu. Czy tam z testów, jak ten dowódca tak naprawdę wygląda, nowy. Nie mówiłem wam o tym, bo to nie były, jakby tak powiedzieć, informacje pewne, więc nie chciałem wam o tym opowiadać głupot, nie chciałem mówić, że to na pewno to, lub też robić spoilering, ale okazało się, że jednak no, wypaliło to, że to jednak jest ten dowódca nowy łuczników. Już było 2 tygodnie temu wiadomo, jak on wygląda. Więc to dokładnie tutaj będziecie widzieć, to jest pan Chiang Yang. On był też na takiej miniaturce, jak nagrywałem filmik z Frogiego, gdzie opowiadał tam, co się działo w Frankfurcie. Archer Garnison Defense i tutaj on wygląda na garnizon, nie na open field, nie? Tam akurat macie go w polu, nie? Pokazywanego. No ale to prawdopodobnie będzie garnizon. Tak mi się zdaje. Więc więcej, jeżeli chodzi o jego statystyki, pewnie dowiemy się za niedługo. Pewnie wypłynie to na dniach. Dokładnie z jakie on ma statystyki i umiejętności z tymi statystykami, czy to w końcu ma sens, chociaż na razie ci łucznicy tak wyglądają biednie. Chociaż ten garnizon może będzie jakiś bardziej grywalny. Tu mamy drugiego łucznika. To jest właśnie moim zdaniem Open Field, Shair Al-Dur.
Kurde, powiem szczerze, że nie mam bladego pojęcia, kim ci ten dowódca, nie, historycznie ich nie znam. No ale to jest właśnie taki dowódca typowo chyba bardziej pod leczenie, z tego co pamiętam, jak wtedy chyba nagrywaliśmy film. Prawdopodobnie to będzie ten. No i pytanie, czy ona w Openie będzie istnieć, czy to będzie jakiś dodatkowy. Zobaczymy. I co tu wam pokazać z tych nowości, co tu mam przygotowane? No najpierw może sobie przejrzyjmy to, co ma się pojawić. Anniversary Shop, Your RoK, gdzieś 100% legendarny command tych rzeź mamy dostać, a legendarny dowódcę. Circus Wonders, czyli to, co pamiętacie, z cyrku będziemy mogli wydropić. Grand Reunion, czyli tam jakieś kompasy dodatkowe, Desert Tracki, czy jakieś historyjki, Other Events. No to jest wszystko, jakby tak powiedzieć, Sing Exploits, czy jakieś odkrywania. To jest wszystko bardzo podobne do tego, co było w poprzednich rocznicach, ale no ponad 16 tysięcy gemów będziemy mieli do wyciągnięcia, więc ciekawe, co tutaj dla nas zaplanowali. No tu macie pierwsze jakby takie screeny z tego, co się u nas ma pojawić. Teraz co wam tu pokażę? No to jest ogólnie główny screen z tego. Nowe Horyzonty, Rise of Highland, Rise of Kingdoms, 6. Anniversary, Festival i w ogóle tak to będzie ogólnie wyglądała cała zapowiedź tego, jeżeli chodzi o Rise of Kingdoms, szóstej rocznicy. Tu mamy coś takiego jak te 2024 Case Story, czyli jakieś opowiadania historyczne pewnie będą. Ciężko mi to powiedzieć dokładnie, co to może być, ale to pewnie jakieś coś związane z historią dowódców może, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, co dokładnie tutaj Lilith wymyśliła. Kolejną rzeczą to chyba to przejrzyjmy sobie. Never Regular Gameplay. Tylko powiem wam szczerze, że tutaj nie wiem do końca, o co w tym chodzi. Może to będzie jakaś nowa. Widzę, że mamy nowe skille. Never Rogue Like Gameplay. Nie wiem, czy to wygląda, wiecie, jak takie buffy, które są w Zaginionym Królestwie. Kill damage, meteor, 1000. Pytanie, gdzie to będziemy wykorzystywać? To będzie pewnie w jakimś evencie może? Ciężko mi stwierdzić, może to jakiś event będzie jakiś nowy, który będziemy wykorzystywać to w walkach. Kurde, powiem wam, że naprawdę nie wiem. Wygląda to, jakbyśmy bili Karuak w tych, wiecie, zanim dojdziemy do tych głównych bossów, to bijemy te takie różne marsze. Ciekawe, ciekawe co to jest, to o tym akurat nie mam żadnego pojęcia. No i tutaj coś, co chyba mnie najbardziej interesowało. <laughs> Jakby Resigned Ark of Osiris Map. Czy będzie totalnie inna mapa Arki Ozyrysa. <laughs> Nie wiem, czy to widzicie, ale wygląda to fajnie, nie? Będzie też odnowiona. Nie tylko grafika w Heroic Anthem, ale No tutaj też Arka będzie z nową mapą i to naprawdę wygląda nieźle. No ciekawe, kiedy to wszystko będą wprowadzać, ale widzę, że tutaj, ale poprzez tego, co tutaj twierdzą, to prawda to będzie na rocznicę już wprowadzone, więc może zagramy już po rocznicy albo w trakcie rocznicy nową Arkę Ozyrysa na nowej mapie. To jest graphic upgrade. Ciekawe. No chyba najbardziej co takich mnie ciekawości zainteresowało, fajnie, że robią coś z dowódcami, czyli nowy design. Będziecie mieli nową Ethelfledę z nowym designem, będziemy mieli Minamoto z nowym designem. Nie powiem, wyglądają dużo lepiej. Bez dwóch zdań, Minamoto i Ethelfleda wyglądają dużo, dużo, dużo lepiej. I tutaj jeszcze mamy, co tutaj jeszcze mamy? Tu. I tak, tu jeszcze jest Ryszard i Aleksander. Przypuszczam, że nie tylko ci dowódcy, bo tu będzie chyba większy dowódców dostaje jakiś upgrade. No i ten Ryszard wygląda też nieźle. Z Aleksandrem. Chociaż jak ja pisałem w ankiecie, jak dostawałem od Lilith, że upgrade wyglądu dowódców, to mi też chodziło, żeby ich w gameplayu było jakby, wiecie, nie pikselowo, żeby byłoby ich lepiej widać. Więc tutaj no to Commanders UI upgrade wygląda fajnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało ogólnie w grze. No i poza tym, jeżeli chodzi o tą rocznicę, z tego co wiem, nie dostawaliśmy nic innego. Tak już przeglądałem parę opcji, czy coś tam jeszcze, coś nowego się na Rise of Kingdoms podziało, ale nie. Głównie te, które widzieliście screeny, zostały udostępnione. Pewnie na dniach jakby dostaniemy znowu kolejne, ja to będę znowu nagrywał i znowu wam dawał informacje, bo pewnie tak będzie, no to jest Rise of Kingdoms. Oni też wypuszczają troszeczkę później te wszystkie jakby tak wideo z tych takich podsumowań ich, więc no myślę, że będziemy na bieżąco z tym. Fajnie, że coś takiego, fajnie, że taki film mogłem wam nagrać. Jakie są moje ogólne też reakcje do tego, powiem wam szczerze, że no fajnie to wygląda, fajnie, że się dzieje, fajnie, że coś robią z tym. No i co tu dużo powiedzieć więcej, no. Dobrze, dobrze, że coś w ogóle Lilith ruszyła, bo różne już w kuluarach są informacje. Dobrze w ogóle coś zaczęło się dziać, więc no tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście ze mną, dzięki wielkie, że oglądacie filmiki, dzięki wielkie, że was tutaj te wszystkie rzeczy będą jakby tak interesują i ciekawią. Planuję parę zmian związanych ogólnie z kanałem, związanych z tam filmikami. Zobaczymy, czy to mi wypali. Muszę troszeczkę nad paroma rzeczami popracować twardo. Robienie dwóch kontentów to też tak nie ułatwia, ale może mi to wypali. Może w końcu uruchomię te shorty, o których tak już mówiłem. <laughs> Wiecie, jak z tymi shortami jest, więc dzięki wielkie jeszcze raz. Do zobaczenia and see you later. <laughs>